Kochani, w tym odcinku będę nagrywała, jak umeblować dom w Toca Boca. Dobra, zaczynamy. Bierzemy podłogę białą. Wszędzie układamy. Bierzemy kolor szary. Tutaj tapetę bierzemy taką. Bierzemy tutaj wieszaczek. Stawiamy kwiatuszek, drugi kwiatuszek i obrazek. I oczywiście światło. Tutaj zrobimy kuchnię. Bierzemy taką kuchnię. Tutaj lodówkę stawiamy, a tutaj piekarnik. Obok lodówki stawiamy taką szafeczkę. Muszę to troszkę poodsuwać od siebie, no bo nie mieści się ta szafka. O tutaj stawiamy szufladkę na jakieś łyżki takie różne. A tutaj oczywiście kolejny stół. I możemy też właśnie dać obraz, taki bardzo duży. I oczywiście nie możemy zapomnieć o światełku. Upsi. Oj, oj. Jest tak.
Tutaj robimy taki salonik. Kładziemy podłogę, pół podłogę, przepraszam, tapetę. Taką cegłę. I kanapę dajemy taką szarą. Telewizor też dajemy. Proszę bardzo. I oczywiście nie może zabraknąć takiej szafeczki. Może i z łóżkiem, żeby nie zabrakło. Trochę klimatu dało. I mini stoliczek. Bardzo ładnie wygląda tym stolikiem. Tutaj zrobimy łazienkę. Tworzymy saunę. Tutaj może być prysznic. Tutaj kładziemy obok sauny kibelek. Saunę damy jednak na sam koniec, bo zagradza miejsce i nie mogę postawić ani, ani umywalki, ani kibelka. Umywalka koniecznie musi być. A teraz możemy saunę sobie postawić. I żebym nie zapomniała, trzeba dać dywanik, żeby się nie poślizgnąć. I oczywiście światełko. Mam taką do Was małą prośbę, żebyście policzyli, ile razy powiedziałam i. Teraz jedziemy na górę. Już jesteśmy na górze. Tutaj zostanie. Tutaj dajemy białe panele. Na samym końcu zrobimy pokój. Zrobimy pokój rodziców. Proszę bardzo. Postawimy dla nich może taką komodę tutaj i taką szafę.
Możemy tutaj jakiegoś kwiatuszka postawić czy coś. Ale ja na razie nie stawiam tutaj kwiatuszków, bo stawiam tutaj sejf. Oczywiście, bo nie może zabraknąć w domu sejfu. Kwiatuszek też można postawić. Storczyk może, czy tam jakiś tam. Ładnie to wygląda. I oczywiście, żeby nie zapomnieć, żeby był dywanik. Akurat pasuje do koloru. Obok pokoju rodziców będzie pokój dziecka, z córeczki, z synka, nie wiem, może bliźniaków. Nie wiem, od kogo to zależy, ale u mnie to będzie pokój córeczki. Szare łóżeczko, taka szafka, różowa półeczka i kwiatuszek. Może jeśli jest jakiś taki fajny różowy, też różowy postawimy, żeby tutaj było tak różowo. Oczywiście też można położyć balonik, jeśli ktoś chce, ale ja jednak zmieniam zdanie i go nie chcę. Maszyna ze słodyczami i dywanik różowy. Serduszko. Bym zapomniała dać światła. Stawiamy światełko. Tu światełko. Tu będzie pokój, nie wiem, czy tam synka, czy kogo, ale ja robię dla starszej córki. Tutaj z jednej strony szufladki, z drugiej też szufladki. Nie wiem, po co mi aż tyle tych szufladek, ale żeby fajnie to wyglądało. Może u mnie będzie chłopak spał, koleżanka czy ktoś. No to będzie mogła ta osoba sobie tam schować ubrania, nie ubrania, ale będzie mogła sobie coś schować. Lampeczka i jakieś może małe pudełeczko.
Tutaj zrobimy taki salon do gier, czy tam do czegoś, ale tutaj będzie może salon do gier, do oglądania telewizji i takich różnych. Tapetę dajemy taką. Też daję zasłony, żeby nie świeciło. Kanapę. Pufę. Można też dać. Pufę. Ja też tutaj dam może jakiś mały stoliczek na jakieś przekąski, coś. Szafeczka na jakieś gry, filmy, czy tam coś, ale zawsze się półeczka przyda. Okej. Też, żeby nie było, że nie postawiłam ani tutaj nic, że tam jest pusto, to można też oczywiście położyć kolejne kwiatuszki. Na basenie można dać taką kanapę, leżak, parasol. Polecam biały, jest ładny, tylko chyba on nie jest tu. O, dobra. Tak będzie fajnie wyglądało. Damy to. Grilla też możemy dać. Fajnie to wszystko wygląda. I taki może stoliczek. I tyle wystarczy. O Boże, nie chcę postawić. Jeszcze postawię, zmienię kolor ścian. Dobra. Będzie fajnie taki kolor wygląda. I dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji i zostawienie lajka. I komentarza. Pod każdym komentarzem może przypnę serduszko, może nie przypnę, ale pewnie przypnę. Pa! Pa!